Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Palionowa. No dawno mnie tu nie było, chyba z 3 dni, ale wiecie, był Sylwester, było trzeba odpocząć, wychillować się. Oczywiście były live'iki, co prawda, na tym kanale. Właśnie, w ogóle live'iki są, moi drodzy, na tym kanale będą coraz częściej live'iki, na które serdecznie zapraszam. Wbijajcie na te live'y, bo mamy tablicę donatorów, ale to zaraz, zaraz wam wszystko pokażę, bo dzisiaj, moi drodzy, opowiem wam, co się działo, jak wygląda Palionowo, co się zmieniło ogólnie i tak dalej, i tak dalej, bo no napędza się tutaj, to coraz więcej rzeczy jest, moi drodzy, coraz ładniej jest w Palionowie. Miasto już wygląda coraz, no można już prawie to miastem nazwać, jeszcze jest to prawda wioska, ale coraz bardziej można to miastem nazwać. Zaczniemy od mojego domku, co się zmieniło. Pokażę wam moje skrzynki, jakie itemki już mamy i w ogóle jakieś zmiany i tak dalej. Ale chodźmy do skrzynek moich i mamy tutaj tak, patrzcie, ile mamy diamentów i w ogóle te surowce, tyle tego zbierałem, ale zaraz wam pokażę, dlaczego mam tyle tego i skąd, ale zaraz wam to oczywiście pokażę, żeby nie było. Tutaj mamy, przepraszam, tutaj w ogóle te bloki, to dostałem jakiś prezencik, nie wiem, tajny prezencik na live dostałem i takie bloki dostałem i łuk i to jeszcze książkę, a nie, to zdobyłem akurat sam. Tutaj mamy, no, wszędzie mam porozrzucane, nawet takie itemy mam, to jest niesamowite, w ogóle tutaj mam jeszcze porozrzucane itemy i tak dalej. A, wiecie, co się działo ostatnio w Palionowie? Jest złodziej. Złodziej ostatnio, wiecie, no złodziej niby to był Dave, bo kradł, jak go śledziłem i ukradł, tylko że no odzyskałem i znowu mi ukradł, w sensie już odzyskałem to, bo to na live szukaliśmy, ale chcę wam powiedzieć, że jest chyba Dave, to jest złodziej prawdopodobnie. Jeszcze skonsultuję się z policjantem i wszystko dogadamy na temat właśnie tego Dave'a. I moi drodzy, będzie jazdunia, w sensie jazdunia taka, że zbudujemy prawdopodobnie, wiecie co zbudujemy? Co ja chciałem powiedzieć? Więzienie! Więzienie zbudujemy. Moi drodzy, właśnie, więzienie zbudujemy. Dobra, dajmy jeszcze pieskowi jeść, proszę bardzo. Więzienie zbudujemy i będziemy chcieli uwięzić właśnie Dave'a w tym więzieniu. Mam nadzieję, że się wszystko uda i w sensie jeszcze nie wiadomo w 100%, ale ja jestem raczej przekonany, że to jest właśnie Dave Żabka, złodziej prawdopodobnie, który po prostu wszystko kradnie. Neonowi też kradł i wynosił itemy, poza trollował nas strasznie, więc będzie trzeba coś z tym zrobić. Ja wam pokażę teraz, skąd mam takie itemy. Tutaj mam takie zejście, moi drodzy, do kopalni. Do kopalni mam zejście i wam pokażę, o co chodzi. Mam tak sobie zjeżdżam. I tu jest, najfajniejsze jest to, że tu jest taka stacja. Zrobiłem sobie taką stację i mamy pełno takich tuneli. I w tych tunelach, no wiecie, no kopałem się, nie wiem, tam to jest kilka tysięcy kratek, jeżeli chodzi o to kopanie w tamtą stronę. To jest kilka tysięcy kratek. Patrzcie, jaki ja mam w ogóle kill-off. Patrzcie, w ogóle pokażę moje itemy, zapomniałem wam pokazać. Mam najlepszy kill-off chyba na serwerze. Efficiency 5, Fortuna 3, Mending i Unbreaking 3. Potężnie jak się nazywa, bo potężny jest ten kill-off. No nie wiem, czy można mieć lepszy, szczerze, nie wiem, czy można mieć lepszy. Diamond Sword, no Knockback 3, Knockback, <laughs> bardziej, Jezus, ja czytam. Mending, Unbreaking 3, mamy łopatka Efficiency 4, Unbreaking 3 i sikierkę. I w ogóle jeszcze tutaj mamy jakieś takie, to jest w ogóle mega spoko, te budki to Jest piękna, ale to jeszcze trzeba ogarnąć, samą zbrojkę, bo jeszcze nie mam ogólnie ogarniętej. No i tutaj se kopię ogólnie takie tunele i tu będę po prostu coraz bardziej powiększał. W tych skrzynkach jakiś gruz trzymam, no to jak widzicie sam gruz to jest, także tak to wygląda. Taką mam tutaj właśnie stację, moją kopalnię. Teraz idziemy gdzieś na zewnątrz poszukać, pokażę wam jeszcze kolejkę, bo może nie wszyscy widzieli kolejkę. Mamy kolejkę, Dave chyba zbudował z Neonem, bo ja nie budowałem niestety, nie było wtedy. Idziemy sprawdzić, co oni tam pozmieniali oraz jeszcze wam pokażę dzisiaj, co się stało poza Palionowem ogólnie, bo jest dużo zmian. Czekajcie, wyjdźmy sobie z domku. Naprawdę jest mega dużo zmian poza Palionowem, także już idziemy i sprawdzamy, co my tam mamy. Także czekajcie. Tu i trzeba najpierw, chodźmy najpierw w lewo, idziemy sprawdzić. Tu są ogólnie tablice donatorów, no właśnie Dave'a i tego. Tu jest Dave'a, a tam jest Neonka. To są tablice. Mamy enchant, co nowego? Mamy enchant. Nie ma domku Dave'a, jak widzicie, bo zbudował sobie, zaraz wam pokażę cały domek Dave'a. Tutaj mamy tablicę donatorów Neonka. No i oczywiście kto tu jest? Ja jestem, no prawda, na Emeraldzie. Tutaj mamy <clears throat> wszystkich donatorów. Bambusy jakieś zasiane są, ale to dla pandy właśnie, która jest chyba nadal chora prawdopodobnie. Czy jesteś chora? No niestety, nie wiem, napiszcie w komentarzu, jeżeli wiecie. Nie wiem, jak uzdrowić pandę niestety, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jak uzdrowić pandę. Tutaj mamy teleporcik. Mamy teleporcik, który se jest, no nic więcej tutaj nie ma tak <laughs> naprawdę. Dobra, idę wam pokazać kolejkę. No jak wiecie, no Neon nadal tutaj mieszka, nic się nie zmieniło, nadal mieszka w tym klasztorze, czy co to jest, bo <laughs> nie mam pojęcia, ale itemki wszystkie ma. I tutaj im właśnie schował, nie będę mu grzebał po skrzynkach, ale o co tu jest? Wskazówka jest w komisariacie, złodziej przyszedł do... Właśnie, złodziej, no i to jest na 100% Dave, bo no to jest Dave, ja to wiem, że to jest Dave, także nikt mi nic nie musi udowadniać. Idę wam pokazać teraz kolejeczkę, moi drodzy. Jak działa kolejeczka? W ogóle jest noc, kurde, to nieprzyjemnie. Kotki mamy, w ogóle możemy kotki tutaj, kurczę, wyhodować. Idę wam pokazać, jak działa kolejka. Co prawda ta kolejka donikąd nie dąży, ona po prostu se jest, nie? Ona se po prostu jest i se jedziemy. Ale mam tory ogólnie wykopałem na live'iku, więc no zapraszam na te live'y. Mam nadzieję, że każdy będzie wbijał na te live streamy. Dobra, jedziemy tutaj, no. No to jest taka kolejeczka i teraz w górę. Mega szybko w ogóle jedziemy, mam wrażenie. Już przed chwilą byliśmy tu, już jesteśmy tutaj. No ale mega sprawa ta kolejka. No i spadamy i dedamy, nie? Tutaj, patrzcie, feather falling mam. No pół HP mi to zabiera, bo tutaj, kurczę, jakiś geniusz to zabudował i zrobił sobie tutaj, nie wiem. Trzeba to, kurde, jakoś ogarnąć. Czekajcie, wiecie co, ja nawet teraz to zrobię, mnie to denerwuje. Mnie to denerwuje i mi to przeszkadza. Okej, tu się już będzie chyba spadać, tak? Czekajcie, to drewno damy po prostu w tym miejscu. Okej. Powinno się spadać teraz w dobry sposób, tak mi się wydaje. A jeszcze mamy książkę właśnie donatorów z live'ika, moi drodzy. Tutaj zapisuję wszystkich donatorów, ale nie tylko tutaj, bo to jest tylko książka, gdzie zapisuję, żeby zapamiętać, ale wam pokażę jeszcze, co się zmieniło dalej. To są takie zmiany, mi jest aż ciężko wziąć, kurde, oddech, moi drodzy, tyle zmian jest. Tam wam nie pokazuję, co jeszcze jest, tam są jakieś budynki nowe. Tutaj mamy fontannę, moi drodzy, tutaj mamy fontannę. No nie wiem, no taka najzwyczajniejsza fontanna.
Tutaj mamy moją największą tablicę donatorów, potężna tablica donatorów burmistrza, no dokładnie. I tutaj są wszyscy donatorzy, moi drodzy, właśnie z live'a, na które zapraszam serdecznie. Czasami będę odpalał live'iki, bo teraz filmiki tu będą się pojawiać na tym kanale co 2 dni, ponieważ nie dałbym rady nagrywać codziennie, niestety, jak mam jeszcze kanał główny i kanał gaming zwykły, więc to jest ciężka sprawa, moi drodzy. Ale mamy tutaj tablicę oczywiście. I co jeszcze mamy? Aha, domek Dave'a. Co się jeszcze zmieniło, jeżeli chodzi o mury? Co się, jeżeli chodzi w środku murów, to idziemy sprawdzić. Patrzcie, ten domek jest tak piękny. Domek Dave'a jest naprawdę ładny. A wiecie, co jest najlepsze? Wiecie, co jest najlepsze? Patrzcie, tu jest takie wejście w ogóle. Takie wejście. I jak na to się naciśnie, to gra muzyczka. Ty, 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 ty. Pa. Ja zaraz wam pokażę, jak to wygląda na dole, jak on to zrobi. Patrzcie to. Czekajcie. Ja chcę. Nacisnę to jeszcze raz. Patrzcie. Patrz. Patrzcie to. Jak on to zrobił. Jaki to jest sztos, naprawdę. To jest taki sztos, to jest coś pięknego. Dobra, wyciszamy już troszkę, żeby nie było tak głośno. Naprawdę to jest tak piękne, ta muzyczka. Tu ma jakieś... Aha, tu ma jeszcze zejście jedno. Okej. Okej, czyli tu ma... Tak wygląda. Żadnych podziemi na razie nie ma, ale domek w domku ma naprawdę ładnie. Mi się podoba osobiście. Fajny ma taki... Fajny klimacik jest. Co to jest? Aha, czemu tu jest lód? To ja nie wiem. Okej, nieważne. A tutaj mamy jakiś tajny obraz. Czy da się tu jakoś wejść? Nie, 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 żadnych tajnych skrytek nie ma, ale ja będę chciał zrobić, moi drodzy, tajną bazę. Na pewno będę chciał zrobić tajną bazę. Idziemy do góry. To są też kwiatki, ale ładnie sobie tu urządził. Naprawdę fajnie tutaj jest. Tutaj ma skrzynki, nie będę mu grzebał. Nawet ma tą skrzynkę taką fajniutką. Dobra, wychodzimy z tego domu, ale dom... Napiszcie, czy wam się podoba. Mi osobiście mega mi się podoba. Idziemy poza mury. Na to wyczekiwaliście naprawdę na pewno bardzo długo. Nie, że wam pokazuję. Wszystko wam chyba tutaj pokazałem. Nie, kot. Nie ma wyjścia. Dobra, idź, idź stąd. Koty nie mogą uciekać. Okej, zaczynamy. Zaczynamy, co tu... Tego nie widziałem, tego co tam jest. Zaraz wam pokażę. Mamy stanowisko policjanta, znaczy posterunek policji. Posterunek policji jest, kurde, czemu do mnie... Fajnie się on się schował, nie? Dobra, nie żyje. Posterunek policji. Tutaj mamy areszt i nic takiego w sumie więcej tutaj nie ma. Jest zwykły areszcik i u góry też nic nie ma. Tutaj jest jakoś useless trochę. To fajnie wygląda z zewnątrz, ale w środku jest słabo. To trzeba urządzić jeszcze. Tak wygląda posterunek właśnie naszego policjanta. Tutaj mamy jakąś mini farmę po prostu do zabijania i do wzięcia wełny czy tam skóry. Tutaj, a one wyszły niektóre widać i lamy są tutaj. I tutaj mamy jeszcze flagę. Flaga jest również, a tutaj jest mój budynek, który buduję. On jest w budowie jeszcze, moi drodzy. Tutaj to będzie blok mieszkalny tak naprawdę. To będzie blok mieszkalny.
Który będę musiał jeszcze skończyć. Naprawdę, to jeszcze do wykończenia jest naprawdę mega dużo pracy. Ale będzie wyglądać tak i raz, dwa, trzy. No z jakieś 7 pięter to minimum bym chciał, żeby to było takie mega duże. 7 pięter to jest minimum, jakie ten budynek będzie miał właśnie. Ale kurde, jak on wygląda przepięknie. Tak mi się podoba, widzowie. Tylko żeby, wiecie, ile surowców ja na to potrzebuję? Mi się szkło całe skończyło, będę musiał znowu narobić szkła. Kamienia mamy niesamowicie dużo. Ale tutaj drewno się już kończy, drewno się kończy i kończą się szkło. No nic to jeszcze więcej nie ma, ale to będzie na wykończeniu, to będzie na wykończeniu. Moi drodzy, tutaj mamy zoo. Zwykłe, najzwyczajniejsze zoo. Zrobił Dave właśnie te zoo. Tutaj mamy pandę, zdrową pandę. Ja bym tamtą pandę zabrał i przyniósł ją tutaj przez to, żeby... A czy jakąś ją trzeba tamtą uleczyć? I trzeba zrobić tak, żeby je uleczyć. Znaczy tą uleczyć i żeby wyrozmnażać je. Ty, tu jest jakieś mini więzienie tutaj zrobili, o kurde. No proszę, nie wiem, co tu się stało, ale dobra. Jakieś mini więzienie tutaj powstało. Tutaj mamy, kurczę, nie wiem, co to jest szczerze. Tutaj jest, no... Czemu patrzyłem na te pandy i mówię, nie wiem, co to jest. Tutaj mamy kurczaka. Nie wiem, czemu tu jest jeden kurczak, a nie więcej, powinno być więcej. Ale to jest zoo. Tu są zwierzęta, których nie zabijamy i nic takiego, tylko je karmimy i patrzymy się na nie. Tutaj mamy krówki, tutaj mamy zwykłe owce, ale fajnie to jest urządzone, mi się podoba. Patrzcie, nawet świnki mają ziemniaki tam. Świnki i golem, zniszczony golem. Nie wiem, co on tu robi, chciałbym mieć żelazo, kurde. Żal mi tego golema, bo on jest strasznie rozwalony, mu jest smutno, patrzcie. Nie wiem, wezmę potem żelazo jakoś, muszę go odrodzić jakoś, żeby kurde tak nie wyglądał. I mamy oczywiście konika. Nie wiem, to jest chyba konik Dave'a, tak mi się wydaje. No to jest wszystko od Dave'a to jest, także no. Tak to wygląda wszystko. Okej, i tutaj mamy jakąś, nie wiem, co to jest, jakiś wodospad? To jest zjeżdżalnia chyba. To jest prawdopodobnie zjeżdżalnia od Dave'a. Co tu się stało, to ja nie wiem. Co to jest? O Boże. Dobra, to będzie trzeba potem zabudować. Nie wiem, po co to jest tak wypukłe i to brzydko wygląda, ale to potem trzeba wszystko ponaprawiać. Nie mamy łódki! Czekajcie, zrobię łódkę. Chyba że tam jest u góry. Czekajcie, zjedziemy na razie i tak normalnie. Chcę wejść tam, bo ja nie wiem, co to jest, to akurat tego jeszcze nie widziałem. To musiał Dave na live'iku zbudować. Sprawdzamy, co tutaj jest, moi drodzy. Także jak widzicie, rozbudowaliśmy się już megaście i będziemy musieli złodzieja ukarać. Znaczy, no, wpakować go do więzienia. A to jest crafting, aha, czyli on sobie crafcił tutaj łódkę. Niestety a, tutaj coś się zbagowało, rozumiem. Dobra, to jest łatwe zejście, tak szczerze. To może naprawdę łatwo zejść. <laughs> O nie, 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 nie. No czemu nie mogę? Ja chcę skoczyć tam. Okej. Okej, idziemy sobie skopać, bo chcę sobie zjechać z tego. Nie wiem, czy to jakoś fajnie działa, czy to jest po prostu tak, żeby było. Sprawdzimy. Wezmę troszkę drewna i zobaczymy, jak to wygląda. Pyk, okej. Zmieniamy to na deski. Idziemy tam do tego craftingu i tworzymy sobie łódkę i zjeżdżamy, moi drodzy, na koniec filmu. A przede wszystkim, naprawdę, najważniejsze jest dla mnie to, żeby zamknąć tego złodzieja. Naprawdę, żeby zamknąć tego złodzieja. W ogóle mam telewizor odpalony. Także to jest akurat beczka. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Bo mogę w sumie czasami coś na odcinkach coś na telewizorze puszczać w sumie, bo to kurde.
Dobra, tworzymy łódeczkę. Okej. I płyniemy. Nie wiem, czy to... Okej, jak to wygląda? O kurde! Ja pierdzielę, wiecie, co było fajne? Wyścigi zrobić takie, jakby Dave to powiększył jakoś. Jakby to zostało jeszcze jakoś powiększone, to było wdecha. Ja pierdzielę, fajną tu podstawę też zrobił. Nawet fajnie to wygląda, szczerze. Nawet jest okej, tylko kapię tutaj z niego, z tego. Dobra, moi drodzy, w tym filmie, bo to było na tyle. To jest taki króciutki filmik dzisiaj, bo ja dzisiaj, no na szybko szczerze powiem wam, że nagrywałem filmik, bo chcę tylko wam pokazać, co się zmieniło, a w następnym filmie budujemy więzienie lub już będziemy zamykać więźnia, w sensie no z Dave'a. No dziś taki luźny odcinek, mam nadzieję, że i tak wam się mega podobał ten odcinek. Pamiętajcie, by zostawić łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał, bo to jest najważniejsze i lecimy po 50 tysięcy widzów. 50 tysięcy widzów to już chyba 3000 subów i mamy to. Dlatego subskrybujcie, dziękuję za wszystko, widzimy się w następnych filmach, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i siemano.